Witam. E, dzisiaj pokażę w Postalu e, ukryty level. E, mam nadzieję, że e, się spodoba. Ten level e, jest ukryty za naszym e, domkiem. Tam, gdzie e, rozpoczynamy e, grę. E, e, zobaczymy, jak e, jest w środku. O. I tutaj e, mamy em, loading. O. Wezmę broń na wszelki wypadek. O. O kurde. Zaraz zapomniałem przecież, że mam spowolnienie czasu. <laughs> Jestem uratowany. Zaraz.
There it is. Only my weapon understands me.
O. I... Tutaj przyda się na cheatach grać. Ja nie będę grał na cheatach, bo ja tylko tak dla pokazania. Więc to tyle. Nara.